Witam Was serdecznie na moim kanale Mopsil Models Poland. Dzisiaj prezentuję coś japońskiego jako Toyota G T osiemdziesiąt sześć. To nie jest firma Auto Art, tylko Dragon Century. Ym, model na zdjęciach dobrze się prezentował. Ładnie był, i był wykonany, ale w rzeczywistości naprawdę to jest porządny, dobry model, którego śmiało można polecić. Dodatkowo sam się zdziwiłem, że ten model ma metalową podłogę. Dodatkowo silnik jak na samochód współczesny jest fenomenalnie wykonany. Wszystko tutaj jest dobrze dopasowane. Dobre są światła, teleskopy w bagażnikach. Sami, sami się przekonacie, jak będziecie oglądać ten filmik do końca. Najśmieszniejsze, że mi najbardziej mi się też to podoba, tu przetłoczenie jest fenomenalne, jest bardzo fajnie zrobione. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania, komentujcie, subskrypcje, klikajcie i również miły, miło by akcentem, aby było pod komentarzem komentarze dotyczące tego modelu, czy wam się podoba, czy się nie podoba, czy coś innego byście chcieli zastąpić tym modelem, więc zapraszam.
Nie wiem, czy te, to uchwycę, ale spójrzcie, jak jest to pięknie wykonany silnik. Macie pokazany alternator, różne płyny, akumulator. No po prostu silnik to mistrzostwo świata i mogę czystym sumieniem powiedzieć, że jest to lepiej wykonane niż niejeden współczesny AutoArt. Fotele to guma. Super wnętrze, dwukolorowe, emblematy. No, model po prostu fenomenalny.